Tak jak mówiłem, odcinek za odcinkiem będzie nagrywany, bo inaczej nie mam czasu. Praca, później mi się szkoła znowu zacznie, więc wiecie. Ale mam nadzieję, że coś się uda, nie? Z tymi odcinkami. Chciałbym, żeby jakieś wyświetlenia fajne nabiły, łapki w górę, subskrypcje. Bo kurwa mać, nie oszukujmy się, mam ich mało. Jakbym miał 100 koła subów, to już by mi wystarczyło do końca życia. To będzie nierealne. Wiem o tym. Ale za marzenia nie karają. Chyba że marzysz o graniu w League of Legends, to wtedy karają. Bo najprawdopodobniej nie znajdziesz dziewczyny, nie dotkniesz nigdy trawy. Znowu jadę sam, nie ma nikogo ze mną. Co nie Madzia? A, zgubiłem ją. Jebać szmatę. Dobrze, że ten kamień mi przeszedł między kołami. Bo byłoby lipnie. Ten już mi nie przejdzie między kołami, ten tym bardziej. W tamtym budynku chyba się zgubiłem, w którą drogę stronę mam jechać. Czy to auto jest jakieś pojebane pod względem kaskaderki? Ono kocha skoki kaskaderskie. Adam Małysz jebany. Tym wyżej polecę, tym lepiej. No, z tamtego budynku chyba wziąłem ten samochód. Chyba. Więc w końcu jedziemy w dobrą stronę.
Tylko oby już w dobrą tak do końca. Jak ktoś wie, na którym kilometrze się kończy The Long Drive, to fajnie by było, gdybyście dali znaka. Miejmy nadzieję, że to nie jest jak z Minecraftem, że jest tak duży świat, że nie ma opcji jej skończenia, nie grając 24/7 przez całe życie dosłownie. Jak się kurwa zrespił. A ja nie mam pieprzonego save'a. Zajebie się za chwilę, noż kurwa. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Trzy paki goni, ile wypas, 5 dni w 6 dni bez snu. Nas nie dogonią, wciskam gaz. Stany depresyjne mam przez tą głupią grę. Ja się tak dla widzów poświęcam, a pewnie te odcinki z The Long Drive będą miały po 3 wyświetlenia. To jeszcze średni czas oglądania 2 sekundy. A mi się wydaje, że warto akurat jest odcinki te oglądać, no bo widać moje wkurwienie. Samochód kaskaderski. Ja chcę na drogę wrócić. Bo mi się kamień przed mordą znowu zrespi. Oh yeah. Yeah. Nie leć bokiem, błagam, szkoda prędkości. No, chciałem wrócić na drogę, dziękuję samochodziku.
Jadymy na kurwy. Widzowie, zostawcie łapkę w górę za te moje męczarnie, żeby więcej osób zobaczyło moje wkurwienie. Bo to jest to, co tu się tu dzieje, to jest naprawdę, nie? Płacz tylko. I żal. I pomyśleć, że zapłaciłem za tą głupią grę 20 zł. Ja pierdolę, moje pieniądze, ciężko zarobione. Ja naprawdę już nie wiem, no. Jej, kolejny poślizg. No wypierdalaj mi z tym kaktusem. Z tym też. Pierdolę. Dobra, staniemy tu. Czemu to jest otwarte? Jakim niby kurwa cudem jechałem tędy? Co? Widzowie, kurwa. Ja już nie wiem, nie? Czy ten kulant będzie w stanie mi przyspieszyć silnik?
Wow, zdemontowałem wszystko chyba, co się dało. Jak ten wyjmę? Może ten lekko mniejszy. No chyba nie. Zaleję mu, nie wiem, kurwa 10 litrów. Albo chuj 9, nie chce mi się więcej. Wypieprzaj, królik. Dobrze ci tak. Pojedziemy kawałek i będzie koniec odcinka, bo już mam dość tej gry. Czy ty musisz wszystkie kaktusy zahaczyć?
Czy ty nawet nie umiesz wjechać na drogę? Jak mogę najbardziej oddalić samochód? <clears throat> Mhm. La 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 la. Zaraz wyjdzie, że trasa w The Long Drive jest zrobiona tak, że to jest jedno wielkie kółko, nie? Dobra, ale to chyba tyle w tym odcinku. Może jakieś wybicie w kosmos? W samochodzie? Na koniec odcinka. Nie chcę zjeżdżać z drogi, nie? O, widzicie, jak dla was zadriftował. Tylko po to, żebyście zostawili łapkę w górę. I subskrypcję. No, to dziękuję za oglądanie. Czemu mi się kurwa spod maski dymi? Dobra. Na razie.